Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Tutaj możecie mnie zobaczyć tam troszeczkę w lustereczku. <laughs> Słuchajcie, no dzisiaj jest pełnia księżyca i chciałam Wam po prostu pokazać, tak, na czym to polega, te rytuały. Oczywiście wszystkiego Wam nie zdradzę, <clears throat> ale Wam pokażę, co i jak robię. No mam właśnie tutaj taki ołtarzyk, no i tutaj wszystkie świeczki są przygotowane. Do tego jest przygotowany eliksir miłości, eliksir na finanse. Także kochani, jeszcze Wam to oczywiście pokażę. No jest po prostu, jak już się zaczyna ściemniać, wtedy po prostu otwieram krąg i zapalam te świece z intencjami. Jak zauważyliście, dużo jest złotych świec. No te złote świece oczywiście na poprawę finansów. No dużo osób raczej chce, ja też oczywiście. <laughs> Wszyscy tutaj są, jak to się mówi, cała rodzina. <laughs> Oprócz tego jeszcze na miłość, te czerwone, na przyciągnięcie miłości, tak. No i są też, jest jedna zielona na zdrowie, no widać, nie wszystkim zależy na tym zdrowiu. Są czarne również, tak troszkę ich tam nie widać, ale są takie dwie czarne na odcięcie się od złych energii. Są też niebieskie, jest brązowa, niebieskie są na różne tutaj po prostu magiczne sprawy, to już nie będę tam mówić, ale no każdy może sobie na przykład na radość życia, czy na jakieś inne sprawy. No i oczywiście brązowa jest na pracę, tak? Bo jeden pan tam zamówił sobie, żeby chciał dostać pracę. Także kochani, tak to wygląda. Za chwilę będę otwierać krąg. Dopiero jak zapalę to wszystko i przeczytam intencje, bo nie mogę przy Was czytać właśnie imion i dat urodzenia i tych intencji. Dopiero Wam pokażę, jak to wszystko wygląda i porozmawiamy dalej o rytuałach. Proszę bardzo, już się wszystko pali pięknie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Także każdy może zamówić sobie taki rytuał. Zawsze robię w nów księżyca lub w pełnię księżyca. Nieraz są takie sytuacje, no na przykład, że trzeba zrobić szybko. No rzeczywiście są nieraz takie sytuacje, jak coś się przyplącze, ale to bardzo rzadko. Dlatego warto poczekać właśnie do pełni księżyca i wtedy jest silniejszy ten rytuał, bo po prostu więcej osób w nim bierze udział. Ja każdego musiałam wezwać jakby do kręgu, bez szkody dla nikogo, podając jego intencje i datę urodzenia, imię. I tutaj właśnie wszystko się już pali. Te wszystkie świeczki są właśnie smarowane tutaj moimi eliksirami wykonanymi przeze mnie.
Tu jest właśnie eliksir, proszę bardzo, miłosny. I drugi eliksir tutaj jest właśnie, którym też smaruję często świeczki na finanse. No i mam jeszcze inne olejki, które też tam stosuję często. No po prostu gdzieś tam wiadomo, że to są tajemnicze tutaj <laughs> sprawy. Tak, proszę bardzo. Dobrze, kochani, no co jeszcze o tych rytuałach Wam mogę powiedzieć? Teraz te wszystkie świece muszą się wypalić do końca. Niektóre świece się wyleją, tak, rozleją, niektóre pięknie się spalą, niektóre będą miały wysoki płomień. One dopiero co są rozpalone, dopiero ta energia tutaj rusza, także zobaczymy później, jak to będzie właśnie wyglądać. Na razie tak jak jest, to jest, no i obserwujemy, ja obserwuję oczywiście i wiem mniej więcej, bo wszystkie kartki leżą po prostu z intencjami i z datą urodzenia, z imieniem przy każdej świeczce, także tutaj rzeczywiście później wiem, do kogo ta świeczka należy, jeśli coś się dzieje. Najczęściej powiem Wam, że właśnie te czarne świece, które zabierają, na przykład jakiś dzisiaj właśnie pani zamówiła na nałóg męża, tak, czyli gdzieś tam pije sobie, popija, no i tutaj na pewno ta świeca już czuje, że już się zaczyna rozlewać pomału, bo już się tak widać, jakby coś się działo, jakby ta energia rzeczywiście walczyła, już zaczyna walczyć, tak? No właśnie, no właśnie, także no słuchajcie, no możecie sobie zamawiać takie rytuały, nie ma problemu. Także chciałam Wam pokazać to. Później jak te świece się do końca wypalą, to ja muszę to wszystko zebrać, każdy, jak to się mówi, ten ostatek tej świecy, zbieram to i po prostu zakopuję w ziemi, bo muszę oddać po prostu to ziemi lub wodzie mogę też oddać, czemu nie, ale płynącej, a ja tu nie mam żadnej płynącej wody koło <laughs> siebie, także kochani. Potem zamykam ten krąg, no i po prostu po trzykroć, jak to się mówi, muszę zamknąć ten krąg, żeby tutaj nic więcej nie przylazło, jak to się mówi. No i dlatego moim zdaniem te rytuały działają. Wiadomo, że nieraz trzeba kilka razy działać, tak? No wiadomo, jak ta świeca się rozleje, jak tutaj na przykład będzie się bronić w jakiś sposób, no to się będzie bronić, no to trzeba działać po prostu większą ilość razy. No jak ja chciałam coś sprzedać, no to 3 razy musiałam zrobić rytuał, zanim to sprzedałam, tak? No bo to było takie trudne do sprzedania właściwie. Tak samo wy możecie tutaj spokojnie, jak to się mówi, zamawiać sobie na wszystko, nawet właśnie na sprzedaż czy na kupno. Właśnie tutaj też jest rytuał na kupno domu.
Chciałam Wam jeszcze pokazać, bo tu z boku mam taką miseczkę właśnie też na dobytek, żeby były dobre finanse. Proszę bardzo. Czy to, nie wiem, czy to zobaczycie. O, cała miseczka takich groszówek, takich różnych rzeczy tutaj stoi, żebyście mieli dobre dochody. Totolotek też leży, bo jakiś pan sobie zamówił na totolotek. Nie wiem, czy to zadziała. Powiem szczerze, jeszcze nigdy tego nie robiłam. Na dużą wygraną. No niech wygra, niech wygra, proszę bardzo. <laughs> Także kochani, później pokażę Wam, jak one się spaliły. No i to wszystko na teraz, a za chwileczkę, jak one się spalą, za chwileczkę, za parę godzin, pokażę Wam, jak to wygląda. Na razie dziękuję i za chwilkę się zobaczymy, bo to będzie jeden filmik. Pa! No witajcie, jest już połowa tych świeczek, czyli coś się dzieje. Chcę Wam tylko pokazać jedną świeczkę, właśnie tam rytuał na przyciągnięcie miłości. Wylała się ta świeczka, jak Wam to pokazać tak z góry. Proszę bardzo. Czyli coś jest nie tak, energia się broni. Reszta świec tak w miarę ładnie się pali, nawet te czarne myślałam, że się będą wylewać i jedna troszeczkę tam bokiem się polała, przelała. I jeszcze Wam chciałam powiedzieć taką sprawę, bo właśnie dzisiaj znowu dostałam takiego maila, czy ja robię spętania. Napisałam, że nie robię. Co to są te spętania? No oczywiście, żeby ukochany do niej wrócił, tak, no ale kochani, no nie możemy też tak robić całkiem na jakąś osobę, no bo może ktoś inny Wam jest pisany po prostu, a zresztą to jest już czarna magia. Możemy na przywrócenie miłości, może żeby przyciągnąć miłość ogólnie, żeby coś tam się wydarzyło fajnego, ale nie tak, że na spętanie. No i odpisałam oczywiście, że nie, a ona, czy ja jej kogoś polecam. Nikogo Wam nie polecę, bo nie chcę, żebyście stracili rączkę albo nóżkę, tak? <laughs> Niestety to są takie złe rzeczy, które na nas się później mszczą albo na naszej rodzinie, na przykład na naszym dziecku. Także uważajcie, co robicie. Właśnie nawet weszłam, powiem Wam, na internet i sprawdziłam, czy ktoś robi takie rzeczy. Oczywiście robią takie rzeczy, powiem Wam, robią takie rzeczy, ogłaszają się, ale pamiętajcie, że to jest na Waszą szkodę, tak? No i co z tego, że ten facet do Was wróci, jak on będzie Was nienawidził po prostu. No miałam kiedyś taki przypadek, właśnie dziewczyna też z Holandii do mnie dzwoniła, żeby jej chłopak wrócił. Oczywiście jej odmówiłam. No i za kilka dni do mnie zadzwoniła znowu, że źle się czuje, powiedziała, że się trzęsie, że ją głowa boli, że w ogóle strasznie, że ten do niej wrócił, ale jej nienawidzi, źle się zachowuje, agresywnie w jej kierunku jakoś tak w ogóle źle do niej podchodzi. No i co, kochani, no Zrobiła to spętanie, tak? Czyli wiadomo, że tak się to skończyło. No niestety, jak się powie A, to trzeba powiedzieć B. No dobrze, później będziemy sprawdzać dalej. Na razie dziękuję i do usłyszenia. Minęła kolejna godzinka, no i niestety czerwona świeczka całkowicie już tutaj gaśnie, wylała się całkowicie. Muszę ją już zagasić niestety. Proszę bardzo. No trudno. Druga niestety czarna świeca, proszę bardzo, jak ona się szybko tutaj po prostu wylała. Była jeszcze godzinę temu normalna, a tym razem jakieś zło tu się wylało. Także jeszcze może na chwilę się palić. Druga świeca też pozabierała złej energii, wylała się. Także czerwona jedna też tutaj widzę. Też troszeczkę już, kurczę no, tak się Wam wydaje, a tu proszę bardzo, zaczynają się pomału schody, czyli no do kogoś ta miłość może nie przyjdzie niestety, trzeba będzie jeszcze działania robić. Może to było na powrót miłości właśnie, na jakieś takie, no osobiście no mówię, że nie wolno robić spętań, można gdzieś tam spróbować robić jakiś powrót miłości, ale też nie na konkretną osobę. Także widzicie, pokazuję Wam wyniki. Proszę bardzo. Na końcu zobaczymy, jak wszystkie złote, wszystkie na dobrobyt wspaniale się palą. Proszę bardzo. Następny rytuał będę robić w nów księżyca. Będzie to 1 sierpnia, sabat czarownic. <laughs> Także bardzo fajny też na dobrobyt ten nów księżyca. No a potem będzie 15 sierpnia znowu pełnia księżyca. Czyli jakby ktoś chciał, od razu mówię i przypominam. Dobrze, spotkamy się później. No już świece pomału kończą się palić. Kilka jest zgaszonych. Widziałam właśnie piękne zaćmienie księżyca. Troszeczkę go tylko widać. A tak jest zaćmiony, czarny, ale fajnie wygląda. Także dzisiaj właśnie pełnia z częściowym zaćmieniem księżyca. Także bardzo fajna pełnia. No wiele świec tu się powylewało.
Jeszcze złote zostały, także złote jakieś najmocniejsze, najfajniejsze, fajnie się palą. Powiem szczerze, także super. Witajcie już po rytuałach, jest późna godzina, świece się wypaliły, niektóre dostały różnych kształtów, energia się broniła. No najczęściej w tych czarnych tak się dzieje, ale tu proszę, jaka czerwona świeca całkiem rozwalona. Ta energia po prostu tak się broniła, broniła się przed czymś, może przed miłością, może przed czym innym. Ja mam wszystkie tutaj zapisane wasze właśnie intencje, wasze życzenia. Także kochani, zapraszam was do zamawiania rytuałów. Zmieniajcie swoje życie, magiczne życie, tak? Niech to życie nabierze kształtów, kolorów, niech będzie trochę magii, niech będzie trochę adrenalinki. Ta energia nasza musi się zmieniać, no musimy coś dla siebie zrobić. No i tutaj zapraszam Was do zmieniania swojej rzeczywistości. Na razie dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa!